SpongeBob.
Jestem gotów! Jestem gotów, jestem gotów. Czegoś zapomniałem, czegoś zapomniałem. Teraz jestem gotów, teraz jestem gotów. O, tak się cieszę, że idę do świata rękawic. Muszę znaleźć Patryka, zanim zapomni, jaki mamy dzień. Albo kim jestem.
Wróć po budziku!
Na twoim miejscu nie szłabym tędy, SpongeBob. Duży korek blokuje drogę.
Co?
Nie
Utkto i... Dobra. Wiesz, że miał...
Witka
Dla ciebie Zrobiłem się mniejszy, czy te dzieciaki urosły?
Świetna robota, SpongeBob! Mój ogródek jest tak wypielęgnowany, że mucha nie siada. Dzięki za pomoc i bawcie się dobrze z Patrykiem.
Ha! Moje ukochane bikini dolne. Najbardziej idealnie położone miejsce. Dzień dobry, przyjacielu. Jesteś gotów na rękawelacyjną przygodę?
Wiele chwil później. 47 sekund później.
O nie, Patryku! Dobrze, że Skalmar jest taką oazą spokoju. Ktoś inny mógł...
O nie!
Auć! Wygląda na zepsute.
Zaraz!
Nie, tylko nie po...
Wielokom...
Juhu! Tutaj moje małe gamonie. Moje urocze... O, chłopcy! Musi być wam strasznie przykro,
Wyglądam jak poczciwy hodowca bydła.
co?
Ciekawe, czy jest na to jakaś...
Jeden z naszych przyjaciół może... Mam silne przeczucie, że nie jesteśmy już w Bikini Dolnym. To mi bardziej przypomina... Dziki Zachód!
O! O! O!
O, wybacz, partnerze.
Powinieneś.
Fiu, ale fajna przejażdżka.
Tak, stańmy w kolejce i przejedźmy się jeszcze raz. Nie rozumiem, na co to Kasandrze. Jedyną rzeczą, do jakiej używam galarety, są kanapki.
Patryku, Kasandra wie, co robi. Skoro mówi, że przynoszenie jej galarety pomoże ocalić naszych przyjaciół, to zaiste będziemy ją jej przynosić.
Nie bierz tego do siebie. O, proszę! Ha?
SpongeBob, co tam widzisz? Wodę?
Szybko, dogońmy ją! Pewnie nas tu nie zna, chociaż zna nas w domu. Tutaj musimy najpierw się z nią zapoznać, tak jak zapoznaliśmy się z nią, kiedy zapoznała się z nami w domu. Rozumiesz?
Nie. Co ten bagaż robi na pustyni?
Chyba wypadł z powozu pani Puf.
Pójdź, więcej porozrzuca. Jak dostajemy się na drugą stronę?
To chyba guzik. Za tymi akcesoriami! Mam wrażenie, że kilka razy otarliśmy się tu o śnieg.
No, tak to jest właśnie na dziki.
Rany, czy to pani Puf? Co ona robi na ranczu?
Uszanowanie nie na
Mnie...
Cześć, al,
O,
B to szmo
więc...
got i już!
Nie!
SpongeBob, skacz! Dobra robota, SpongeBob. Zdobyłeś 35,7 punktu. Jedź naokoło. Wal naprzód. SpongeBob, uważaj! Było bardzo blisko.
Nie każ mi dzwonić do mojego agenta ubezpieczeniowego. Dobrze, skacz dalej. Czerwony zwykle oznacza stop. Ojej, zdobyłeś 6 punktów.
Do zdania egzaminu zabrakło tylko jednego punktu.
Nie, to nie będzie konieczne. Nie wiedziałam, że...
Dzięki! Iha! Dotarliśmy do Manta Fe, mój lotny przyjacielu!
Tyłek mnie boli od tego, ile się musiałeś najeździć.
Patrz, to Sandy! To znaczy, to szeryf! Nie bierz tego do siebie. Bańki poszły!
Musisz kryć...
Do dna! Skol! Salut! Salut!
A niech mnie! Odkąd moc...
I
Pro...
nie lub...
Nie!
O, chyba chce się pojedynczyć.
Uuu, jeszcze więcej galaret! Może ten wyglądający jakby Wiczka, czy...
Hej,
O, popatrz! Kaktusowe wzgórze.
O raju! Ten kaktus jest naprawdę wysoko, co?
To jest to, Patryku! Czeka na nas soczyste, kaktusowe złoto! I...
O!
Auć! Patrzcie na mnie! Od razu lepiej!
Podoba mi się, bo jest gąbczasta.
Ua! Od razu lepiej!
O, to wygląda fajnie. Założę się, że zejdę na dół szybciej od ciebie.
Starczy odrobina.
Ciekawe, czy
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie. Jau! To ochroni mój zadek. Dalej, musimy zanieść ten cały sok temu kolesiowi, co wygląda jakby znajomy.
Chcę tylko spróbować. Mogę?
Macie Jedna beczka.
Podoba mi się, bo jest chłopczasta.
Nigdy nie widziałem takiej.
Hop. Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie. Nie bierz tego do siebie.
Galaretka do brzuszeczka.
Kto by pomyślał, że pustynia to takie groźne środowisko.
SpongeBob!
Czy mi się wydaje, czy wszystko w tym miejscu próbuje zrobić nam krzywdę?
Wydoiliśmy te kaktusy do cna. Teraz mamy zapas.
Auć! To ochroni mój zadek.
Stary, to miejsce jest niebezpieczne. Ktoś powinien postawić tu jakiś znak czy coś. Galaretka do brzuszeczka.
To ochroni mój zadek. Nie, dziękuję. Ua! O tak. Koniec z odparzeniami. A, koniec z odparzeniami. A! Patryku, chyba wpadliśmy do jakiejś wielkiej, ciemnej jaskini w kształcie robala.
To oznacza, że prawdopodobnie wydrążył ją jakiś morderczy, przerażający stwór jak gęś.
Nie wiem, czy już tędy szliśmy. Tak tu ciemno.
Uszanowanie, nieznajomi.
Naprawdę, co?
Ja.